Siema, witam, ja jestem Antezon i dzisiaj wam pokażę, jak latać w Red Deadzie 2. Więc jak mamy tutaj namiot, koń, koń, uciekaj, żeby przeżył. Bierzemy noże do rzucania i rzucamy. I ten namiot powinien nas zaraz wybić. To działa tak jak huśtawka z GTA 4, widzowie. To trzeba dobrze bardzo rzucać. O, o, o! Widzieliście? Już podskoczyliśmy. Rzucamy. Mnie poza odcinkiem bardzo wybija. O, o, dawaj, dawaj, dawaj. Przesuwa, przesuwa, widzicie? Latamy. A spróbuję. Nie, nie, tak nie. O kurde, czy się namiot teraz nie popsuł? Halo? O, naprawiłem. Podejdę tak. Bum, bum. O, o, przesuwa. Nie robię. Jak wy... Yo, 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 yo! Na drzewie! <laughs> Bum! Właśnie widzicie, widzowie, jak nas to wybija. Pokażę wam. Ja nawet konia nie mogę stąd zawołać. Nas tak daleko wybiło. Byliśmy tu, no a jesteśmy tu. No to nieźle nas wybija po prostu. No i to właśnie wam chciałem pokazać. Link do oryginału filmu macie w opisie. No a ja wam, widzowie, dziękuję za oglądanie i widzimy się w następnym video. Nara. No, to pa.